Ładna ceramika, cynkowa miska, koryto dla świń łatwo przekształcają się w scenę wodną na tarasie. Ten malutki zbiornik wodny można łatwo zrealizować bez dużych kosztów, ponownie wykorzystując różnego rodzaju pojemniki pod warunkiem, że są solidne i przede wszystkim wodoodporne. Oto przykład wykonany w mniej niż 2 godziny z ceramiki w szaro-czerwonym stylu Pompeje. Zacznij od zatkania otworów odpływowych korkiem. Po rozszerzeniu otwór nie będzie już przepuszczał wody. Sprawdź poziom donicy w taki sposób, aby była równo ustawiona podczas napełniania wodą. Zainstalowano poziomów w ceramice, aby utrzymać rośliny na wysokości zgodnie z ich zapotrzebowaniem na wodę. Przesadź rośliny wodne do doniczek z uniwersalną ziemią lub specjalną ziemią do roślin wodnych. Przykryj powierzchnię kamieniami i żwirem, aby zapobiec unoszeniu się ziemi. Oto kilka interesujących roślin. Cibora papirusowa, zwana także ciborą papierową, ma baldachy o wysokości ponad 1 metra. Lubi słońce i zimą musi być schowany przed mrozem z korzeniami w wodzie. Skrzyp japoński, roślina wodna brzegowa, wytrzymuje temperatury poniżej minus 15 stopni. Lilia wodna jest umieszczona na dnie donicy. Jej liście zacieniają powierzchnię wody, co pozwala rybom pozostać w chłodzie w okresie upałów. Sałaty wodne i hiacynty wodne to rośliny pływające, które bardzo dobrze natleniają wodę dzięki długim korzeniom, które działają jak filtr. Łatwo się rozmnażają przez podział rozłogów. Strumień wody podłączony do pompy słonecznej budzi się wraz ze słońcem. Nadaje wodzie ruch i jednocześnie ją oczyszcza. A na tarasie zawsze słychać ten interesujący, delikatny plusk. Na tarasie konserwacja zbiornika w donicy polega na przycinaniu suchych i zniszczonych łodyg. Od czasu do czasu dobrze jest lekko zanurzyć liście lilii wodnych, aby utopić mszyce, które są pożywieniem dla ryb. Zbiornik na balkonie lub tarasie wymaga niewielkiej konserwacji. Możesz wyjechać na kilka tygodni na wakacje. Jedynym małym ograniczeniem jest dodanie świeżej wody, gdy poziom spada z powodu parowania.